Wraca wasza ulubiona seria, czyli czytam miłe komentarze od widzów. Jeżeli chcesz być w następnej części, no to wiesz, co robić. Tonisia, moim marzeniem jest, żebyś dobiła 100 tysięcy subów. Jesteś prześliczna. Dziękuję bardzo. To jest takie słodkie, jak wy mi piszecie, że chcecie, żebym dobiła te 100 tysięcy subów. Już dawno powinnaś mieć tyle, albo nawet 100 tysięcy. Zasługujesz najwięcej swoimi filmikami. Bardzo dziękuję, Ania. Tutaj pasztecik, stała widzka. Kto jeszcze nie kliknął suba, polecam nie zwlekać. Czekamy na 10K, a nawet więcej. Dziękuję. Jesteś super, bardzo lubię cię oglądać, dziękuję i nie przejmuj się hejtami. No i jeszcze jedno, masz bardzo ładny makijaż. Zrobisz nagranie, jak go robisz, uwielbiam cię. Dziękuję bardzo za miłe słowa i makijaż. Jeżeli będziecie chcieli, no to na pewno nagram. Zuzia. Z taką osóbką to 1 milion. Boże, dziękuję bardzo, jakie słodkie. Tutaj krótko, zwięźle i na temat, ale jakie kochane. Bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję za te przesłodkie i miłe komentarze. Pamiętajcie, że hejty zawsze się zdarzają, ale te miłe komentarze od Was są najlepsze. Wbijamy 20K!